Cześć, to ja, KireQ, a dzisiaj zagramy z gościem Olkiem Duo Showdown. On niedługo będzie wrzucał opening na tego messengera, który wam podam w opisie i w komentarzu. Tam wysyłajcie grafiki, które mogłyby wam się podobać na kanale gościa Olka. On wybierze najładniejszą i ustawi ją jako swój awatar. Aktualnie jestem we Włoszech, więc sorry, jakbym na przykład ten miał lagi, ale akurat się nie da nic innego zrobić. Gościolek też jest we Włoszech, Bibiane. Co? Ten Hector ma dużo power cube'ów. W ogóle gościolek niedługo wrzuci opening na swój kanał. Jakbym tego nie mówił, to przepraszam, ale jak to już mówiłem, to przepraszam, ale no, już zapomniałem. On będzie tam polowanie na dwa Star Power Nity i Crowa. Więc myślę, że będzie polowanie na dosyć dużą stawkę. Bo jednak Crow i Star Power to jest dużo. Szczególnie dlatego, że gościolek ma już dużo pucharków. Ale ma już dwadzieścia sześć postaci, co na jego poziom jest zbyt dużą liczbą. Bo ten. Mam frienda w Brawl Stars. Znaczy nie frienda, tylko w ogóle gościa, nie? Który ma jedenaście tysięcy puch i ten ma i ma dwadzieścia cztery postacie. Więc to zależy tylko od farta. No chyba tak, nie? W ogóle łapiecie to? Jeszcze pięć teamów jest. Ja, ile minbów? Ja, ile power cube'ów? Easy win! Zero power cubes challenge! <laughs> Zero power cube'ów challenge! Dobra, otwieram boksa. A tam nic, dobra. Zagram sobie Dynamike'iem. W ogóle moja najsłabsza ranga to dziesiąta, a gościa Olka to dziewiąta. Więc pod tym względem jestem od niego troszkę lepszy.
Jest jakiś tam typ? Ja nie mogę, widzicie, jak mi laguje. W ogóle ja mam jeszcze mało czasu na nagrywanie. Bo zaraz jadę do Wenecji. Ja nie mogę, jak się drą. A zaraz muszę iść, dlatego to będzie ostatni mecz. Chyba. Jeżeli jeszcze zdążę zagrać... Zagram jeszcze sobie dwa mecze w tym filmiku. Dobra, gość Olek chyba aktualnie nie gra, tylko gra za niego bot. Okej. Zobaczę, jak on gra, to może pod tym w ten sposób uda mi się zobaczyć, czy gra za niego bot. No nie, no i przegrałem. Czwarte miejsce. Widzimy się w kolejnym meczu. Okej, już gramy. Ja dzisiaj teraz gram Piperką, a gość Olek gra Leonem. O ty Darylu. A to ja tego nie podniosłem. A. To jestem najlepszy na świecie. Dobra, pięć parkiebów już mamy, więc dosyć dużo. Jak na ten etap gry, gdzie jeszcze nie poszliśmy na środek i nikogo nie zabiliśmy. Chyba, bo już zapomniałem, szczerze. Szczerze mówię, żeby chyba nikogo nie zabiliśmy. Wiem, że Daryl jest tu. Daryl puk. Ale to jest nie fair, oni dostali lepsze miejsce. Dostali to leczenie. Bo użyję ulta. Ta Piper się mnie boi. Prawie Tik ją zabił. Ale Tik Tik Electric jest średnio O P. Dobra. Już uciekłem przed tym Tikiem. Czy głową Tika? O. Kurde. Okej.
No, easy win. Walczyłem Piperką na blisko i to się nazywa bycie prosem. <laughs> No okej. Też się z wami żegnam w tym filmiku. Myślę, że filmik wam się spodobał. Komentujcie, subujcie, lajkujcie. I oczywiście polecam zajrzeć pod ostatnie filmiki. Cześć!